Witam Was na kolejnym filmiku z terrarystyki. Dzisiaj będziemy robić pojemnik dla Neoholothele incei Classic. Fajna, fajna, muszę Wam powiedzieć, samiczka. Dorosła. No co prawda spodziewałem się jednak, żeby te pająki dorosłe były większe, no ale no spodziewałem się jednak tych trochę więcej, no ale cóż. Fajnie wreszcie. W sumie pierwszy, zawsze musi być ten pierwszy raz mieć jakiegoś małego dorosłego pająka, jakby to nazwać. No to co, najpierw wsypujemy torf. Rzecz jasna suchy jak nieszczęście. I rzecz jasna już uwaliłem wszystko, co tu jest. Po prostu sypię tak, wiecie? Ogółem możecie napisać, jaka wam się neoholothele bardziej podoba, czy Classic, czy Gold. No, muszę przyznać, że mi jednak bardziej Classic. No, bo jest ładniejsza moim zdaniem, no. Tego zdania chyba nie zmienię. Dobra, to teraz rzecz jasna. Najpierw jakieś dziurki. Teraz jungle. No i tak w sumie teraz przechodzimy do korków. Tutaj są takie dwa korki. Nie wiem, czy widzieliście poprzedni filmik, ale kurczę, miałem na wymiar. <laughs> Dobra, ale mam pełno korków. Bardzo dużo do wyboru, do koloru. Też za duży. Same głównie takie duże te korki, także trochę średnio. Kolejny za duży. No co mam powiedzieć, no coś małego co muszę wybrać, także chwileczkę poczekajcie. No i mamy coś. Coś znalazłem, takie coś. Byłem tylko tutaj kawałek. To wszystko dostałem prawie że w gratisie. Także git. <laughs> Myślę, że tutaj taką jamę bym mu zrobił. Znaczy bym jej zrobił. Z tym.
Czy tego już nie dawać? No nie wiem, nie wiem. Kurczę, tamten taki fajny był korek, a ten taki średniawy, muszę przyznać. Nieco. Ten drugi już jest nieco lepszy, ale chyba za mało miejsca zabiera. No i tak jakoś, no nie wiem, no. Trochę pusto, muszę przyznać. Myślałem, że będzie nieco lepiej, jeśli chodzi o te korki, ale poczekajcie. Specjalnie dla was wyjmę wszystko. W sumie to mogę nawet wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Korki wyglądają tak. Korki, jakieś inne rzeczy. Duperele, nie duperele. Odłożę tutaj to, co nie. No i nie wiem, nie wiem. Tu są jakieś takie mniejsze, ale to są jeszcze za małe. Tu są znowu za duże. Aj. <clears throat> Nie wiem, dlaczego jest takie ciemne światło, poczekajcie chwilę. Może teraz będzie lepiej? Może, powinno być. Dobra. Szczerze to nie wiem, co mogę tam wybrać. Ale będę sprzątania po tym pojemniku. Jeszcze drugi pojemnik dla makulaty robię, także trochę sprzątania będzie. Szczerze, no to nie mam pojęcia, ile tu jest korków. Myślałem, że będzie każdy do każdego pojemnika jakiegoś fajnego. A tu tak jednak nie jest. Dobra, myślę, że tutaj wybrałem trzy takie dość spoczko. Odłożę torf. No nie wiem, no taki jeszcze był. Muszę, jak mówiłem, kupić pełno zielonych jakichś roślinek czy coś. No ale niestety obecnie takich nie mam gdzie kupić, gdyż zawiesili wszystkie giełdy z powodów chyba każdemu znanego wirusa. Także lipa. <clears throat> Może to i lepiej, nie wiem. Szczerze sam jak to skomentować. <clears throat> No kurczę. Nie chcę się wcisnąć. Może to będzie ładne.
No na kamerze wygląda to dobrze, ale z mojej perspektywy już tak niestety nie jest. A to, że to będzie stało nad moim komputerem, czyli dokładniej tutaj, to chciałbym, żeby to było mega ładne terrarium. Będą na pewno update'y, no bo coś nie sądzę, żeby takie mi dzisiaj wyszło. O! To jest w miarę git. No i szczerze, nie wiem, czy to nie byłby na koniec odcinka, ale zobaczę, co jeszcze da się zrobić. No i niby mam jakąś taką roślinkę, ale nawet nie chcę wam jej pokazywać, jaka to jest lipa. O, wiem! Wiem, co zrobię. O, takie coś dostałem w gratisie. Do tego torfu i innych takich rzeczy. Także... Fuck, jak to się rozsypuje. Ale nabrudziłem. No niestety będzie dużo, dużo sprzątania. I jeszcze raz dużo sprzątania. Dobra. Tak, tutaj. Czekajcie, zwilżę i zobaczę, jak to będzie zwilżone wyglądało. No na pewno jest nieco lepiej. Trochę tej zieleninki jest. Dobra, nie ma tragedii, szczerze. Pająk raczej się przedostanie, także dajemy jej nowe terra. Odłożę szybko korki, te inne duperele tutaj. No i co, przekładamy. W ogóle wy nie widzicie, jaki tu jest teraz syf. Przez to... Aj, jak tu, kurczę, to wszystko się sypie. No niestety. Na szczęście na nagraniu tego zbytnio nie widać. Dobra. W sumie dzięki temu, że przy każdym pająku dostaje się pojemniczek, no to już mi się dość sporo ich uzbierało. I często je używam do na przykład młodych jakichś ptaszników. Idź mała, idź. Czego nie idziesz? No idź, idź, idź do nowego domku. Aj.
Jakaś taka przymrożona jest. A może to dlatego, że przed chwilą ją przywiozłem. Musiała chwilę na dworzu jednak postać, niestety. Chwilę, no tak z 3-4 minuty jak ją przynosiłem szybko. Szczerze, no to nie wiem, o co chodzi z nią. No zobaczcie, no mogę palcem dotknąć, niestety. Wyjmę ją na rękę, wiecie? Ale fajna. Zobaczcie sobie. Cudo. Cudo pajączek, jeszcze na nagraniu 10 razy ładniejszy. A w rzeczywistości 100 razy. Ale się z niego cieszę, ale on jest śliczny. A cena jakoś tam nie powala. Nie jest jakaś mega duża, także polecam wam. Jest to pajączek stricte dla początkujących. Dlatego no już z samego wyglądu godny polecenia, ale dam wam znać, jak to wszystko będzie wyglądało potem. Na razie to się skitrał. Wcisnąć się próbuje tutaj. Ona się wcisnąć próbuje, rzecz jasna, ona. Bo to jest samiczka, jak już wspomniałem. Samiec mi przychodzi we wtorek. Także, no czekajcie na kolejne odcinki. Subskrybujcie, komentujcie. Nie zapomnijcie o łapce w górę. I czekajcie na rozmnożenie. Cześć!